Przez około 2 tygodnie miałem do przetestowania pewnego drona Cinewhoopa, którego dostałem od Xora. 2 tygodnie wystarczyły mi, abym wyrobił sobie opinię na temat tego drona. Troszkę go polutowałem, troszkę go poprzerabiałem. A mowa o dronie od Betafpv, czyli PAVO30. Lecimy z małym intro i zaczynamy. Siemaneczko, z tej strony Niedźwiedź Filmuje. W dzisiejszym odcinku będziemy mówić o dronie, który jest stworzony do takich ujęć filmowych, kinowych, spokojnych, bez zbędnego świrowania. Jest to PAVO30, którego dostałem od Xora. Polatałem tym dronem przez 2 tygodnie, troszkę go poprzerabiałem, zaliczył parę kretów, nic mu nie jest na szczęście, <laughs> w przeciwieństwie do Bety, którą miałem jakiś czas temu i która się spaliła.
Co to się stanęło?
Miałem tą Betę 95 V3 jeszcze na tych starych silnikach, bo teraz już jest ta wersja 3.1, która ma większe silniki i wiem, że dużo lepiej lata, ale moja Beta po prostu leciała, upadła i się spaliła. No i tyle było z nagrywania tą betą. Jeśli chodzi o markę, no to mega się zraziłem przez tą sytuację, która mnie spotkała z tą betą. Potem kupiłem płytkę, ta następna płytka była uszkodzona, potem kupiłem jeszcze jedną płytkę, dron mi spadł z biurka, wyłamał gniazdo USB, no i po prostu miałem takiego pecha z tamtym dronem, że no masakra. Ale stwierdziłem, że dam jeszcze jedną szansę becie, no i kupiłem właśnie tego Pavo. A teraz kilka przebitek, jak wygląda właśnie ten dron. No i słuchajcie, w porównaniu do Bety 95, która cenowo tak naprawdę dużo nie odbiega od tego, co mamy tutaj, ale Beta pokusiła się o to, żeby zrobić drona 3-calowego. Mamy tutaj bardzo wydajne silniki, mamy tutaj silniki od Bety w rozmiarze 1506, które kręcą się z prędkością 3000 obrotów i mają siłę poderwać tego drona nawet z całą kamerką GoPro. Ja już zdążyłem zrobić nakeda, ponieważ jak latałem z całą kamerką na bateriach 650, to czas lotu wynosił tak w granicach do 2 minut maksymalnie przy spokojnym locie, ale jak wybebeszyłem tą kamerkę GoPro z filtrem szarym, tak jak tutaj teraz widzicie, no to powiem Wam szczerze, że czas lotu wzrósł do ponad 5 minut. Jest to dla mnie... Dron z tym wszystkim waży okolice 250 gram. To dla niektórych jest bardzo fajną opcją. Możemy założyć jeszcze mniejsze baterie, da nam to w granicach 3 minut lotu, no i mieścimy się w tej granicy 250 właśnie gram. No to ja latam na tych bateriach. Te baterie według mnie są naprawdę znośne, bardzo lekkie i według mnie bardzo fajnie pasują do drona. Jeśli chodzi o konstrukcję drona i to, jak on jest odporny na zderzenia, no to powiem Wam, że miałem już kilka stłuczek takich, gdzie naprawdę mocno przyrżnąłem, tak tutaj teraz widzicie, Parę śladów jakichś zostało tutaj od środka jakieś. Tak więc już ten dron jest trochę po przejściach. Ostatnio jak nagrywałem w mieście, no to poleciałem za taką jakby antenę. No i powiem wam, że spadł z tych 20 metrów. I jedyna strata, jaka mnie spotkała w tym dronie, no to w sumie no nie w dronie, tylko w tej kamerce, no to ten filtr gdzieś zgubiłem, gdzieś tam leży pewnie biedny na dachu. A jeśli chodzi o drona, no to silniki, obudowa, wszystko no bez jęknięcia, po prostu wziąłem, odpaliłem, poleciałem dalej. Kamerę w wersji HD, no to mamy tutaj Nebulę Nano, jest to wersja pierwsza, troszkę ten obrazek jest gorszy, zwyczaiłem się już do Nebuli Pro, ale powiem wam szczerze, jak troszkę tym polatałem, no to według mnie ta kamerka, która jest tutaj, to jest zwyczajnie wystarczająca, aby latać sobie na spokojnie w krzakach. I tak naprawdę jeśli chodzi o jakość podglądu z tej kamerki, to ona jest wystarczająca, żeby latać w lesie pomiędzy krzakami i wszystko widzimy. Ja tutaj w tym dronie dorobiłem sobie o antenkę Timortala, ponieważ takie miałem przeczucie, że jednak tamta antenka, która była, to chyba była uszkodzona, bo kilka razy mi po prostu czepnął, tak wcześniej wspominałem. Tak więc wymieniłem cały odbiornik, no i zobaczymy, jak to teraz będzie latało. Igła mamy pięciołopatowe. Jeśli chodzi o głośność, no to wiadomo, jest to pusher, no to musi hałasować, ale to nie jest taki hałas, który by przeszkadzał. Zauważyłem, że jak latam tym dronem, no to na wysokości ludzi, jak leciałem ostatnio po parku, tak jak teraz tutaj widzicie na tym filmie, to ludzie dopiero zwracają uwagę na tego drona, jak obok nich przelecę. Jest to mega opcja, bo jeżeli chcecie coś fajnego nagrać, no to nagle wam się nikt nie odwraca po bokach, tylko przelatujecie i dopiero ktoś dostrzega tego drona, zobaczy go, że coś tam przeleciało i to jest fajne, bo no, ten film nie wygląda dziwnie, że nikt się nie odwraca podczas nagrań. I tak, jeśli mam powiedzieć troszkę na temat więcej tego drona, no to tak naprawdę z Bety 95 V3 od samego początku jak ją wypakowałem, no to jakoś taki niezadowolony byłem, taki marudny, że coś mi nie pasowało jednak w tamtym dronie, mimo że wiem, że to nie jest taki zły ten dron. Ale na przykład w tym przypadku, jak tego wyciągłem z tego opakowania, jak się nim troszkę pobawiłem, no to jednak ta konstrukcja trzycalowego Cinewhoopa jednak bardziej do mnie przemawia. Wiadomo, są zwolennicy tamtej bety, ja zdecydowanie wolałbym PAVO30. On nie jest tak gabarytowo aż tak dużo większy od Bety 95, ale moc pozwala na tyle, aby po prostu nawet poświrować, zrobić jakieś flipy, beczki, powerloopy. Tak więc jeżeli ktoś sobie chce poświrować, polatać z przeszkodami, to ten dron naprawdę daje radę. Tak tutaj teraz widzicie, naprawdę bardzo fajnie się nim lata. Jeśli chodzi o stokowe ustawienia, no to troszkę tą telepawkę ma. No, muszę jeszcze posiedzieć nad tymi ustawieniami tych PID-ów. Jeśli chcecie moje rejty i moje ustawienia, no to tam na dole w opisie macie link do zdjęcia, abyście sobie to sami poprzestawiali. Ja jeszcze troszkę muszę nad tą betą popracować, aby były te drgania troszkę mniejsze. Dodrukowałem sobie takie tutaj mocowanie do tej kamerki do przodu. Jeśli montujemy GoPro Nakeda, no to ta kamerka jest taka do tyłu troszkę i ta bateria tak trzyma się o gdzieś, o, Na takim czymś, czyli na tej końcóweczce, co mi się tak nie do końca podobało. A teraz już mam tą opaskę założoną taką na połowę tej baterii, no i nie ma problemu. Oczywiście Beta też pomyślała o tym, żeby był dostęp do gniazda USB, no i do flight controllera, czyli mamy tutaj pod śmigłami i z drugiej strony wejście, gdzie po prostu bez problemu sobie podpinamy kabelek USB. Ustawienia mamy pod ręką. Jeśli chodzi o to, co dostajemy wraz z tym dronem, Golasem, no to dostajemy tą przejściówkę, takie coś, tak to wygląda. Jest to przejściówka, która pozwala nam po prostu podłączyć się do flight controllera, tak aby nie ściągać śmigieł i mieć szybki dostęp do środka. Dostajemy jeszcze 4 śmigiełka. No i to tak naprawdę tyle. Wiadomo, jakieś tam ulotki, pierdołki jeszcze też są. To jest tak naprawdę mój trzeci Cinewhoop, którym latam. Wcześniej miałem takiego składaka dosyć nieciekawego. Potem miałem tą betę, teraz mam tego Pavo. No i no, to nie chodzi o to, że robię tą recenzję i tak dalej. To nie jest odcinek sponsorowany, ale naprawdę lata mi się świetnie tym dronem i to jest pierwszy dron, któremu nic się nie dzieje przy jakiejś kraksie. No i do tej pory nie wiem, czy to powinienem mówić głośno. No nic się nie stało mu na razie, o. Nic nie spaliłem. <laughs> Zamontowałem tutaj Nakeda, zamontowałem tutaj baterię 650, czas lotu to 5 minut. Jest to wystarczająco, żeby nagrać bardzo fajny materiał i naprawdę jestem mega zadowolony z tego drona, ponieważ wszędzie nim wlecę. Dakty ma takie dosyć malutkie, tak więc jeśli chodzi o wiatr, to też w miarę dobrze sobie z nim radzi. Jeśli chodzi o minusy tego drona, no to on jest taki jednak troszkę tak się troszkę tak giętki jest i to troszkę mnie niepokoi, no bo jednak te wibracje takie przez tą ramę, która jest taka dosyć gibka, no to jednak są przenoszone na kamerkę, no i jednak no nie jest to takie płynne. Jeśli chodzi o te filmiki, które teraz tutaj widzicie, no to tak wygląda obrazek, który jest nagrany bez żadnej stabilizacji w programie. No a tak wygląda obrazek, który jest wystabilizowany przez ReelSteady Go. No i tak naprawdę no, dużo ludzi mówi, no bo to telepawka, no bo tam wystabilizowałeś, no ale no nie ukrywajmy, no wszystkie filmy, które się takimi dronami nagrywa, no to są właśnie pod to, żeby stabilizować głównie w ReelSteady, chyba że ktoś używa stabilizacji bezpośrednio z kamerki. Tak więc no, wtedy tych drgań nie będzie. Sam dron bez kamerki, bez baterii waży w granicach 160-180 gram. Ten przedział taki zrobiłem, bo wersja analogowa i wersja cyfrowa. No i to tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Ja jestem bardzo zadowolony z tego drona, bardzo go polecam. Jest to bardzo fajne narzędzie, pod warunkiem, że latamy z bardzo lekką kamerką, tak jak w tym przypadku ja latam. Jeśli chcielibyście kupić tego drona z rabatem, to tam na dole w opisie macie sklepy, które udzielą Wam tego rabatu, tak więc zapraszam do nich, powołajcie się i szalejcie. Jeśli podobał Ci się ten odcinek, nie zapomnij zostawić subskrypcji, lajka, no i komentarz, abym też wiedział, że tam jesteś. Dzięki bardzo za oglądanie i do następnego. Yo!
I'll be there at every Corner. Now won't you just take off that heavy armor? You know that we got this, and baby, I promise that I bet this one on my life. That I bet this one on my life.